Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin 28 tysięcy, 6:51 czasu polskiego, Bitcoin wzrasta. Pierwszym punktem zapalnym pod wzrosty była informacja o Coinbase Futures, o tym, że Coinbase otrzymuje akceptację na instrumenty pochodne typu futures. To spowodowało falę wzrostów i zaraz będziemy to analizować. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, a zaczynamy od altcoinów, które również rosną. Na początku kontrowersyjny projekt, którym jest WorldCoin, który polega na skanowaniu tęczówki oka, który przyciągnął już ponad 200 tysięcy użytkowników w Chile i odniósł sukces w niektórych innych gospodarkach, gdzie przede wszystkim użytkownicy dają sobie zeskanować oczy za otrzymanie właśnie tych tokenów WLD, czyli WorldCoin. Projekt jest cały czas rozwijany przez Sama Altmana, czyli twórcę czata GPT OpenAI. Co ciekawe, pomimo tego, że inflacja na tokenie WLD jest zatrważająca, co prawda na CoinCodex tego nie widzimy, to jednak widzimy, że Circulating Supply 132 miliony tokenów to jest zaledwie 1% ze wszystkich tokenów, które będą wypuszczone. W związku z tym jeszcze 99% tokenów będzie wypuszczone. Ale pierwszy taki unlock dopiero za 295 dni, czyli niecały rok. W związku z tym do tego czasu być może ten token WLD może trzymać się całkiem nieźle, ewentualnie rynek może starać się wycenić te unlocki jeszcze w tym roku, ale zwróćcie uwagę, tutaj wzrost pojawił się rzędu 87% przez ostatnie 13-15 dni w stosunku do Bitcoina, który i tak wzrósł. Oczywiście warto zwracać uwagę właśnie na tokeny, które są deflacyjne albo mało inflacyjne. Jednym z takich tokenów jest VET, czyli VeChain. Partnerstwo z gigantami telekomunikacyjnymi VET może doprowadzić potencjalnie do wzrostów tego tokena. VeChain ogłosił partnerstwo z gigantami AT&T, T-Mobile i Verizon, mające na celu połączenie technologii blockchain z rzeczywistymi zastosowaniami. Zwróćcie uwagę, jak wygląda token VET w stosunku do ceny Bitcoina. Jest na bardzo niskich, historycznie niskich poziomach. A teraz wejdźmy na inflację tego tokena. Widzimy, że ona jest naprawdę niska, 0,28% na CoinCodex i widzimy roczne nagrody w wysokości około 1% na Staking Rewards. W związku z tym w porównaniu do innych tokenów rzeczywiście nisko. Czy to oznacza, że jest szansa pod wzrosty? Jeżeli tak, to jakie? W stosunku do Bitcoina na przykład, jeżeli byśmy mieli wymierzyć tak Bardzo ostrożnie, kilkadziesiąt procent potencjalnych wzrostów mogłoby się pojawić, ale oczywiście pamiętajcie, na to ma wpływ bardzo dużo innych czynników, także zawsze podchodzimy do tematu bardzo, bardzo ostrożnie. Następnie w październiku około 30 projektów kryptowalutowych odblokuje tokeny o wartości ponad 200 milionów dolarów. 6 największych projektów stanowi 80% odblokowanych tokenów. To będą projekty m.in. Axie Infinity, Optimism, Aptos, Sui Network, ApeCoin i MX Sui, które odblokuje tokeny, które będą stanowić 4% ich circulating supply. Dalej takie duże odblokowania to będzie właśnie IMX, będzie również NYM ponad 2%, DYDX ponad 1% odblokowania. Bierzcie pod uwagę właśnie odblokowania projektów, ich tokenów, które będą wypuszczane na rynek, ponieważ one mogą powodować wzrost podaży, a tym samym ewentualne tąpnięcia cenowe. Cena ICP wzrosła o kilka procent. Fundacja Dfinity uruchomiła Internet Computer Asia Alliance i fundusz grantowy o wartości 20 milionów dolarów, aby promować przyjęcie Internet Computer w Azji. Mnie się ten projekt bardzo podoba z punktu widzenia technologicznego, ale z punktu widzenia tokenomii jeszcze tutaj jest wiele do życzenia moim zdaniem. I teraz dodatkowo, pomimo że ten projekt spada, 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 spada od długiego, długiego czasu, jest naprawdę na historycznie niskich poziomach, to ewentualne odreagowania też mogą być bardzo, ale to bardzo trudne do złapania. Dlaczego? Ponieważ inflacja na tym tokenie na dzień dzisiejszy nadal wynosi, na CoinCodex czytamy 69%. A wystarczy chociażby zobaczyć, jakie są nagrody za staking tego tokena, czyli ICP, wynoszą 20% nagrody za staking. W związku z tym przynajmniej 20% tej inflacji faktycznie jest, a według CoinCodex nawet 69%. No a dlaczego przechodzimy w kierunku Bitcoina z dolara w kierunku waluty deflacyjnej? No właśnie, żeby ta inflacja była najmniejsza. Lecimy dalej. Vitalik Buterin sugeruje przywrócenie ERC 4337 i wdrożenie ZK Ethereum Virtual Machines w celu poprawy Ethereum. Te zmiany mogą poprawić przechowywanie danych, odporność na cenzurę, efektywność gazu i szybkość transakcji. Po prawej stronie jest oficjalny artykuł Vitalika Buterina na ten temat. Czy w związku z tym Ethereum może rosnąć? To jest dopiero propozycja. Będziemy to oczywiście obserwować, ale ja też cały czas zwracam uwagę na tę dużą przestrzeń, która jest być może jeszcze do wypełnienia.
Wzrosty w stosunku do Bitcoina, które pojawiły się w roku 2021, one wydają się, że są dość gwałtowne, zbyt gwałtowne i być może jeszcze takie odreagowanie gdzieś tutaj w przeciągu najbliższych miesięcy, szczególnie przy wzrostach Bitcoina, dużych wzrostach Bitcoina, nagłych, być może będzie następować, ale oczywiście to też nie jest stuprocentowo pewne. Lecimy do Stellar i Allbridge, które nawiązały partnerstwo w celu identyfikacji przyjaznej dla urządzeń mobilnych w Lobstr, umożliwiającej bezproblemowe działania między łańcuchami Stellar i sieciami Ethereum Virtual Machine na smartfonach. Użytkownicy będą mogli łączyć wiele łańcuchów Ethereum Virtual Machine, takich jak Ethereum, Polygon i Celo, za pośrednictwem Wallet Connect Lobstr, eliminując potrzebę dodatkowych urządzeń. Stellar. Stellar w stosunku do Bitcoina. Co ciekawe, Stellar inflacja tylko 8,9%, tylko i aż. W stosunku do dolara jest to, pamiętajcie, nadal o 6% więcej, ponieważ inflacja na samym dolarze wynosi na chwilę obecną 3%, a przechodzimy z dolara do bitcoina, który jest jeszcze mniej inflacyjny. No właśnie, jak to wygląda Stellar? Stellar w stosunku do bitcoina od długiego, długiego czasu na ogromnych, ogromnych stratach. Co prawda jesteśmy na poziomie, na którym był Stellar tradowany przez ostatnich kilka lat. No niemniej jednak też ze względu na te poziomy inflacyjności dla mnie tutaj nadal Bitcoin jest najbardziej interesującym towarem. Według badań przeprowadzonych przez Nickel Digital Assets Management inwestorzy instytucjonalni są pewni, że Bitcoin i Ethereum nadal będą dobrze się rozwijać w tym roku. Badanie wykazało, że inwestorzy wierzą, że Bitcoin osiągnie 100 tysięcy dolarów, a Ethereum będzie nadal rosnąć. Ok, tak twierdzą inwestorzy instytucjonalni z Nickel Digital Assets Management. Ja niestety nie byłem w stanie znaleźć źródła tego artykułu, dlatego czytam Wam zaledwie podsumowanie na maxdata.app. No i rozwija się sztuczna inteligencja, rozwija się również Metaverse, Google również ostatnio Mark Zuckerberg rozmawiał z Lexem Fridmanem w podcaście, w który również odbył się w Metaversie, w związku z tym być może te projekty metaversowe również będą miały przez najbliższych miesięcy ciekawy background do wzrostów. Co Wy na ten temat sądzicie? Oczywiście to jest technologia, która cały czas postępuje. No i Bitcoin 28 tysięcy. Wcześniej niskie poziomy ryzyka na Open Interest Stochastic RSI, teraz te poziomy ryzyka wydają się większe. Natomiast oczywiście były też Pytanie, tak, dlaczego Bitcoin zaczął rosnąć? No przecież SP500 było na zjazdach. No zgadza się, SP500 było na zjazdach. Niemniej jednak CBR wybijał cały czas niższe, dużo, dużo niższe poziomy przez długi czas. Mało bitcoinów na giełdach, rosnąca liczba stablecoinów na giełdach. No i przede wszystkim ten impact, o którym Wam powiedziałem, który był, on się pojawił 28 września o godzinie około, no tutaj jest to dokładnie zaznaczone, 15:00. Coinbase Futures pojawiła się informacja o tym, że Coinbase otrzymuje akceptację od autorytetu na Bermudach na przyjęcie, na stworzenie instrumentów pochodnych właśnie typu futures na swojej giełdzie międzynarodowej. I zaraz po tej informacji Bitcoin najpierw wzrosty rzędu 3%, na chwilę obecną wzrosty rzędu około 5% w górę w stosunku do dolara. Oczywiście dolar, czekamy dzisiaj, co będzie się dziać z dolarem, czy będzie odreagowywać te swoje wcześniejsze wzrosty, ponieważ w dłuższym interwale dolar jest już dosyć wysoko i jeżeli tutaj te wcześniejsze wzrosty byłyby odreagowywane, to byłoby bardzo pozytywne dla Bitcoina. No i oczywiście będziemy obserwować SP500. No a jeżeli ktoś nie załapał się na te wzrosty, były 6%, 5% wzrosty na Bitcoinie w ostatnich dniach, to warto zwrócić uwagę, na MaxDacie są takie alerty, które sygnalizują o tym, że jakiś altcoin będzie wchodzić na nową giełdę. I te alerty pojawiają się po pierwsze na Telegramie, po drugie dzwoni telefon do użytkowników MaxData App, po trzecie niektórzy użytkownicy mają już dostęp do botów. I zwróćcie uwagę, był alert na OP, który miał mieć listing na Krakenie oraz alert na KDA, które miało mieć listing na Crypto.com. I zaczynając przykładowo od KDA. KDA w stosunku do Bitcoina mierzymy, który i tak wzrósł w stosunku do dolara, plus 4% KDA. W związku z tym w stosunku do dolara no, praktycznie dwa razy więcej, około plus 10, plus 9% od alertu. Natomiast listing na OP, OP plus 5% w stosunku do Bitcoina, czyli w stosunku do dolara ponad 10% od momentu alertu. Alert w tym punkcie. W tym punkcie również użytkownicy MaxData otrzymali telefon. W tym punkcie pojawił się alert na Telegramie. Takie alerty są wysyłane właśnie przez automaty na MaxData App. Myślę, że warto z tego korzystać, tym bardziej, że Dostęp do informacji, czas dostępu do informacji tutaj gra ogromną rolę, a właśnie te narzędzia w tym pomagają, żeby ta informacja przyszła jak najszybciej. Słuchajcie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, niech hossa będzie z nami. Jeszcze na samym końcu dodam, wszystko co mówię na tych materiałach mówię w celach analitycznych i spekulacyjnych, ale nigdy na tym kanale nie sugerowałem nikomu gry na dźwigni i nigdy tego nie będę robić prawdopodobnie z tego względu, że uważam, że jest to po prostu długoterminowo nieskuteczne. Dzięki za Wasze pozytywne komentarze, a mówię o tym dlatego, ponieważ Darek Dąbrowski napisał: unsub, przez Twoje sugestie straciłem 90% kapitału. I tutaj też przykro mi, Darku, oczywiście, że tak się stało, natomiast zwróć uwagę, jak się gra na dźwigni, to pisze Mike, całym kapitałem to tak się kończy. Tutaj Mike akurat proponuje 1,5% kapitału na dźwigni. Ja szczerze powiem, uważam, że to i tak jest za dużo. Po co? Po co nawet 1 do 5% kapitału ryzykować likwidacją? To jest likwidacja. Tutaj też inny komentarz. Oglądam Julka od prawie początku kanału, może jakieś 15% jego przewidywań było faktycznie nietrafionych, co jest świetnym wynikiem. Nikt tutaj nie ma kryształowej kuli. Jeżeli straciłeś, to tylko w lustrze masz winnego. A ja jeszcze dodam, jeżeli straciłeś 90 kapitału, no to właśnie domyślam się, że tutaj było obstawienie na dźwigni, którą antypromuję od samego początku. Zachęcam do obejrzenia materiału, który nagrałem na ten temat jakiś czas temu, właśnie na temat dźwigni, dlaczego brokerzy na dźwigni zawsze zarabiają, a traderzy długoterminowo na dźwigni zawsze tracą. No i na chwilę obecną to by było na tyle. To jest właśnie ten materiał, tego Ci nie mówią. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.